Cytryna, imbir, miód, cytryna, imbir, miód, cytryna, imbir, miód. I do samej góry. Rzadziutkie się robi. Dobę ma tak stać. Ma wszystko przesiąknąć. I możecie dawać sobie do herbaty. To jest właśnie zrobione na przeziębienie. Lek na przeziębienie. To trochę mi wychodzi, bo to jest, zobaczcie, u góry. Wszystko jest zrobione w takim właśnie słoiku zamykanym. O. Fajnie, nie?